Choroby sercowo-naczyniowe pozostają główną przyczyną zgonów na świecie, pochłaniając około siedemnaście i dziewięć dziesiątych miliona istnień rocznie, według Światowej Organizacji Zdrowia. Czynniki takie jak nadciśnienie, wysoki poziom cholesterolu i przewlekłe stany zapalne często pozostają niezauważone, dopóki nie pojawią się poważne problemy. Dobra wiadomość jest taka, że zapobieganie jest w naszym zasięgu, a dieta odgrywa kluczową rolę. Niektóre owoce, prawdziwe dary natury, są bogate w składniki odżywcze, które chronią serce, zmniejszają ryzyko i wspierają dobre samopoczucie. Poznaj osiem niezwykłych owoców, które mogą odmienić zdrowie Twojego serca i dowiedz się, jak włączyć je do swojej codziennej rutyny. Granat. Granat to prawdziwy skarb dla serca, ceniony za swoje wyjątkowe właściwości antyoksydacyjne. Jego żywoczerwone ziarna są pełne polifenoli, zwłaszcza punikalagin, które zwalczają stres oksydacyjny i zmniejszają stany zapalne w tętnicach. Badania opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wskazują, że regularne spożywanie soku z granatu może obniżyć skurczowe ciśnienie krwi nawet o pięć milimetrów H G i poprawić przepływ krwi. Ponadto granat pomaga zapobiegać tworzeniu się blaszek miażdżycowych, zmniejszając ryzyko miażdżycy. Bogaty w witaminę C i potas, granat wspiera regulację ciśnienia krwi i wzmacnia naczynia krwionośne. Aby cieszyć się jego korzyściami, dodawaj świeże ziarna do sałatek, jogurtów lub jedz je jako przekąskę. Naturalny sok to praktyczna opcja, ale unikaj wersji przemysłowych z dodatkiem cukru. Porcja stu g granatu dostarcza około osiemdziesiąt trzy kalorii i cztery g błonnika, wspomagając uczucie sytości i zdrowie układu pokarmowego. Winogrona. Winogrona, niezależnie od tego, czy są fioletowe, czerwone czy zielone, to potężni sprzymierzeńcy serca. Zawierają resweratrol, antyoksydant znajdujący się głównie w skórce ciemnych winogron, który chroni tętnice i poprawia krążenie. Badania sugerują, że resweratrol może obniżać poziom cholesterolu L D L i zapobiegać tworzeniu się zakrzepów krwi. Winogrona są również źródłem potasu, który pomaga zrównoważyć poziom sodu w organizmie, utrzymując ciśnienie krwi pod kontrolą. Błonnik i polifenole w winogronach wspierają zdrowie naczyń krwionośnych, a ich niski indeks glikemiczny czyni je odpowiednimi dla osób z cukrzycą, chorobą zwiększającą ryzyko sercowe. Spożywaj świeże winogrona jako przekąskę, dodawaj je do sałatek lub zamrażaj, by cieszyć się naturalnym, orzeźwiającym deserem. Filiżanka sto pięćdziesiąt g winogron dostarcza około stu kalorii i jednego i cztery dziesiąte g błonnika. Pomarańcza. Pomarańcza to klasyk zdrowego odżywiania, a jej wpływ na zdrowie serca jest imponujący.
Bogata w witaminę C, która wzmacnia naczynia krwionośne, oraz w rozpuszczalny błonnik, taki jak pektyna, pomarańcza pomaga obniżać poziom cholesterolu L D L, zapobiegając jego wchłanianiu w jelitach. Hesperydyna, flawonoid obecny w skórce i mięsiu, ma właściwości przeciwzapalne i poprawia funkcję śródbłonka, kluczową dla zdrowia tętnic. Badania wskazują, że codzienne spożywanie pomarańczy może zmniejszyć ryzyko udaru nawet o dziewiętnaście procent, szczególnie u kobiet. Potas zawarty w owocu reguluje ciśnienie krwi i neutralizuje działanie sodu. Zamiast soku wybieraj całe owoce, ponieważ błonnik w mięszu zwiększa uczucie sytości i stabilizuje poziom cukru we krwi. Połącz pomarańcze z orzechami lub jogurtem, aby stworzyć pożywną przekąskę. Arbuz. Dzięki wysokiej zawartości wody, dziewięćdziesiąt dwa procent. Arbuz to orzeźwiający owoc, który czyni cuda dla serca. Jest doskonałym źródłem likopenu, antyoksydantu, który zmniejsza stany zapalne i chroni przed uszkodzeniem tętnic. Badanie przeprowadzone na Florida State University wykazało, że spożywanie arbuza może obniżać ciśnienie krwi i poprawiać elastyczność naczyń krwionośnych dzięki L-cytrulinie, aminokwasowi, który stymuluje produkcję tlenku azotu. Ponadto arbuz zawiera potas i magnez, które pomagają utrzymać stabilny rytm serca. Przy zaledwie czterdziestu sześciu kaloriach na filiżankę, sto pięćdziesiąt gramów, jest lekką opcją dla osób dbających o wagę, co jest kluczowe dla zdrowia układu krążenia. Dodawaj kostki arbuza do sałatek, smoothie lub jedz go świeżego, aby cieszyć się nawodnieniem i smakiem. Banan. Banan to prawdziwy superfood dla serca, dzięki wysokiej zawartości potasu, który reguluje ciśnienie krwi i zmniejsza obciążenie układu sercowo-naczyniowego. Średniej wielkości banan dostarcza około czterysta miligramów potasu, czyli niemal dziesięć procent dziennego zapotrzebowania. Zawiera także błonnik i antyoksydanty, takie jak katechiny, które zwalczają stany zapalne i chronią tętnice. Badania wskazują, że regularne spożywanie bananów może zmniejszyć ryzyko chorób serca nawet o dwadzieścia siedem procent. Ich wszechstronność pozwala dodawać je do smoothie, owsianki lub jeść jako przenośną przekąskę. Dla osób aktywnych fizycznie banan jest idealny do uzupełniania elektrolitów i zapobiegania skurczom, wspierając ogólne zdrowie serca. Mango. Mango, ze swoim tropikalnym smakiem i soczystą konsystencją, to pyszny sprzymierzeniec serca. Bogate witaminy C i A, błonnik oraz antyoksydanty, takie jak kwercetyna i mangiferyna, pomaga obniżać poziom cholesterolu L D L i zmniejszać stany zapalne. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition wykazało, że spożywanie mango może poprawiać poziom glukozy i lipidów we krwi, redukując czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego. Rozpuszczalny błonnik w mango wspiera zdrowie układu pokarmowego i uczucie sytości, podczas gdy potas pomaga regulować ciśnienie krwi. Filiżanka mango, sto sześćdziesiąt pięć gramów, dostarcza około stu kalorii i trzy gramy błonnika.
Spożywaj je świeże, w sałatkach lub smoothie, unikając wersji syropie z dodatkiem cukru. Wiśnia. Wiśnie, szczególnie ciemne odmiany, takie jak czarna wiśnia, są bogate w antocyjany, antyoksydanty, które zmniejszają stany zapalne i chronią serce. Badania sugerują, że regularne spożywanie wiśni może obniżać markery zapalne, takie jak białko C-reaktywne, oraz poprawiać zdrowie naczyń krwionośnych. Zawierają również potas i błonnik, które pomagają kontrolować ciśnienie krwi i poziom cholesterolu. Filiżanka wiśni, sto pięćdziesiąt gramów, dostarcza około dziewięćdziesiąt kalorii i trzy gramy błonnika. Spożywaj je świeże, suszone, bez dodatku cukru lub w smoothie. Wiśnie mają także łagodne działanie moczopędne, co pomaga zmniejszyć zatrzymywanie płynów, wspierając regulację ciśnienia krwi. Persymona. Persymona to słodki i wyrazisty owoc, który zasługuje na uwagę w diecie wspierającej zdrowie serca. Bogaty w antyoksydanty, takie jak taniny i witamina C, zwalcza stres oksydacyjny i wzmacnia naczynia krwionośne. Jego rozpuszczalny błonnik pomaga obniżać poziom cholesterolu L D L, a potas reguluje ciśnienie krwi. Badania wskazują, że spożywanie persymony może poprawiać profil lipidowy i zmniejszać ciśnienie krwi nawet o dziesięć milimetrów H G. Persymonę łatwo włączyć do diety. Jedz ją na świeżo, dodawaj do sałatek lub używaj w zdrowych deserach, takich jak jogurt z kawałkami persymony. Średniej wielkości owoc, dwieście gramów, dostarcza około sto czterdzieści kalorii i pięć gramów błonnika, co czyni go pożywnym i sycącym wyborem. Włączenie tych ośmiu owoców do codziennej rutyny to smaczna i skuteczna strategia ochrony serca. Każdy z nich oferuje unikalną kombinację antyoksydantów, błonnika, witamin i minerałów, które zwalczają stany zapalne, obniżają poziom cholesterolu i poprawiają zdrowie naczyń krwionośnych. Więcej niż tylko zapobieganie chorobom, te owoce wnoszą witalność i przyjemność do Twojego stołu. Przy następnej wizycie w sklepie wypełnij koszyk tymi mistrzami zdrowia i uczyń dbanie o serce codziennym nawykiem. Twoje zdrowie Ci podziękuje.